Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Trinity. Pragnę bardzo gorąco przedstawić jeden z moich projektów, nad którymi pracuję już od wielu, wielu miesięcy i teraz dopiero mogły powstać. Jest to cykl Cyfrowa Apokalipsa. Można by to nazwać, że jest to mini książka z kilkoma rozdziałami. Cyfrowa Apokalipsa powstała z potrzeby opowiedzenia prawdy, która ukrywa się pod błyszczącą powierzchnią internetu. To cykl o tym, co utraciliśmy, zanim zdążyliśmy to zrozumieć. Gdy świat zachłysnął się technologią, nie zauważyliśmy, że coś się kończy. Autentyczność, wolność, obecność, człowieczeństwo. To opowieść o powolnym rozpadzie rzeczywistości, o iluzji łączności i o cyfrowym systemie, który nie daje wyboru, tylko tworzy iluzję wyboru. To ostrzeżenie, ale też zaproszenie, aby się obudzić. To cykl o końcu świata, który przebrał się za przyszłość, o wolności, która udaje komfort, o samotności, która przeszła rebranding na bycie online. To opowieść dla tych, którzy czują, że coś jest nie tak, ale nie potrafią jeszcze tego nazwać. Jest to przewodnik po cyfrowych ruinach rzeczywistości, ale też może mapa ucieczki. I w rozdziale pierwszym, który zatytułowałam Narodziny iluzji, gdy świat wszedł do sieci. I ten rozdział jest jak pierwsze pęknięcie w szkle. Opowiada o chwili, w której świat rzeczywisty zaczął zanikać, a jego miejsce zajęła sieć bezkresna, kusząca, nienamacalna. Tu zaczyna się wszystko. To moment, gdy realność przestała być wystarczająca, a człowiek zaczął istnieć w ekranie. Gdy lajki stały się walutą duszy, gdy prawda została przefiltrowana, a emocje zamieniono w dane. Rozdział pierwszy mówi o początku końca, o tym, jak cyfrowa iluzja zaczęła rządzić światem i jak bardzo nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy. Wszystko zaczęło się niewinnie, szybszy kontakt, większa wygoda, nowe możliwości, nowe światy, nowe tożsamości. Internet był obietnicą, był wolnością, był przyszłością, która miała nas wszystkich połączyć. Ale nikt nie zadał sobie pytanie, co zostawimy za sobą, czyli co w zamian.
Nikt nie zrozumiał z nas, że wchodząc do sieci zaczynamy wychodzić z rzeczywistości. I w tym właśnie rozdziale cofamy się do początku, do pierwszego kliknięcia, do pierwszego zalogowania, do pierwszego momentu, gdy ekran stał się ważniejszy niż rozmowa na żywo. To tutaj rodzi się iluzja, że jesteśmy w kontakcie, gdy tak naprawdę jesteśmy samotni, że mamy dostęp do wiedzy, gdy tonąc w danych gubimy mądrość, że mamy wybór, choć wszystko, co widzimy, zostało dla nas wybrane. To moment, w którym świadomość zaczyna dryfować w sztucznym oceanie treści, a my z każdym dniem tracimy orientację. Ten rozdział to ostrzeżenie, ale też lustro, bo każdy z nas choć raz zmienił prawdziwy dotyk na emotikon. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia.